Witajcie, w dzisiejszym filmie zrobimy sobie unboxing odkurzacza Parkside P W D dwadzieścia pięć A jeden. Odkurzacz przyszedł w takim pudełku, jest to odkurzacz dwudziestopięciolitrowy z Lidla. Tutaj mamy symbol akurat, żeby nie używać nożyka, ale ja do rozpakowania użyję właśnie nożyka. Delikatnie spróbuję rozciąć zabezpieczenia, tą taśmę klejącą. Zapakowane jest dosyć porządnie. Zaraz zobaczymy, co znajdziemy w środku. A w środku znajduje się właściwe opakowanie. Odkurzacz kupowałem przez internet, dlatego przyszło w kartonie ochronnym. No, muszę Wam powiedzieć, że waży tak około pięciu kilo, tak mi się wydaje. A tutaj mamy parametry odkurzacza, ale to na pewno sami sprawdzicie sobie w internecie, jeżeli chcecie taki odkurzacz zakupić. No dobrze, więc rozpakowujemy. Znowu delikatnie nożykiem przetnę taśmę klejącą. No i faktycznie należy to robić delikatnie, lekko podnosząc tutaj tą powierzchnię, dlatego że odkurzacz jest wysoko osadzony i gdybyśmy to zrobili brutalnie, moglibyśmy go zarysować. A w pudełku znajduje się dokumentacja. Sam odkurzacz jest dobrze zabezpieczony. Rurka metalowa. To duży plus, bo rozważałem zakup innego odkurzacza, zdaje się firmy Einhell, i tam te części były plastikowe.
I jak znam życie, to kółeczka i wszystko inne, bo widzę, że nie są osadzone, to wszystko zapewne jest w środku. Tutaj delikatnie podważamy, to jest plastik, taki średniej jakości, ale wydaje się bardziej elastyczny niż ten od e, Karcherów. Filtr, no jest naprawdę duży, jest naprawdę ogromny i zajmuje sporą część odkurzacza. Zajmuje sporą część odkurzacza. W środku mamy tak, zwykłą ssawkę. Nie, przepraszam, to jest zwyk- zwykła ssawka. Nie wiem, czy widać, mamy tutaj mamy tutaj szczotkę jeszcze. Okay. Dalej mamy ssawkę do zbierania na mokro. Tutaj jest guma. Szlauf. Jest to plastik. No i to taki bardzo średni. Także do odkurzania gorącego popiołu na pewno się to, to nie nadaje. Nawet po zamontowaniu filtra, e, osłony na filtr żaroodpornej. Nie wiem, czy to widać, jest tu tak bardzo przeciętnie sklejone w środku. Powinno być szczelne, natomiast zobaczymy, jak będzie się spisywało w pracy. Kółeczka są na takich zatrzaskach. O, tutaj. Tu myślałem, że to jest jakiś przycisk, ale nie. To jest po prostu plastik. A więc mamy tutaj pięć kółeczek. Filtr piankowy do odkurzania na mokro. Wiecie wy co? No nie wiem. Ale nie wygląda to. Nie wiem, gdzie należałoby to założyć. Myślałem, że zakłada się to na ten filtr. No ale w żadnym razie. Chyba że... A dobra, to popatrzymy zaraz w instrukcji. Mamy tu jeszcze taką złączkę do tej rury.
Zakłada się to najpewniej w ten sposób. O tak. I tutaj mamy taki patent do regulowania siły powietrza, jak w starych odkurzaczach. O, no i ssawkę szczelinową. To sobie już wstępnie zmontujemy. Wszystko po prostu na, na docisk, tak jak właśnie w takim zwykłym domowym odkurzaczu. Bez żadnych bajerów. No i tu mamy, producent daje nam jeden papierowy worek, który po rozłożeniu wygląda w ten sposób. Sam odkurzacz w środku wygląda tak. Jest jakaś wgniotka, a naprawdę mocno mi to nie przeszkadza. No jest to po prostu beczka, tak? Jest to po prostu beczka. Tutaj jeszcze zobaczcie sobie, jak wygląda o, ten wlot powietrza. Tutaj mamy korek do spustu wody. No i w zasadzie tyle. W zasadzie tyle.